Witajcie kochani, witajcie moi drodzy. Witam serdecznie na kanale Najlepszy Moment. Najlepszy moment zawsze jest tu i teraz. Jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to tylko tu i teraz możesz się zatrzymać, dokonać innego wyboru. Inny moment nie istnieje. Oczywiście w twojej głowie istnieje przeszłość, bo bardzo często tam wracamy, zaglądamy, analizujemy. I również przyszłość, myślimy o rzeczach przyszłych, czego byśmy chcieli, pragnęli, ale i tak wszystko wydarza się w momencie tu i teraz. Dlatego z tego momentu tu i teraz prowadzę sobie taką pogadankę na temat zazdrości. Nagrałam ostatnio właśnie pogadankę na temat zazdrości, ale że nie jestem jeszcze tak bardzo <laughs> internetowa, to chciałam coś tam zedytować i nie wiem, czy po prostu to usunęłam na tak całkowicie, czy gdzieś to się tam schowało. Mam nadzieję, że się odnajdzie, bo było dość ciekawe. Ale dzisiaj sobie porozmawiam. Widocznie tak miało być, żebym nagrała o zazdrości coś jeszcze. Takie emocje jak zazdrość są to emocje bardzo trudne, z którymi trudno nam sobie poradzić. Oczywiście, żeby było jasne, ja mówię tylko i wyłącznie z własnego doświadczenia, z tego, co przeżyłam ja, ze swoich doświadczeń, ze swoich przeżyć i jak ja na daną emocję reagowałam i jak ja sobie w życiu z tą emocją poradziłam. Że dzisiaj mogę powiedzieć, czy odczuwam jeszcze coś takiego jak zazdrość? Szczerze Ci powiem, że nie. Tej emocji we mnie już nie ma, gdzie kiedyś pojawiała się nagminnie i to jest emocja, która czasem pojawia się jak torpeda znikąd. Wywala nam po prostu ta zazdrość w niektórych momentach, w niektórych sytuacjach pojawia się jak Filip z konopi i nie wiemy, o co się rozchodzi. Gdzie po czasie zdajemy sobie z tego sprawę i po takiej analizie, jak już przeanalizujemy daną sytuację, dany moment, dane wydarzenie, daną sytuację, stwierdzamy, kurczę, dlaczego? Dlaczego w tym momencie się tak zachowałam, tak zachowałem? Czemu nie mogłam inaczej?
Czasami jest nam nawet, przychodzi taka emocja jak wstyd, bo wstydzimy się swojego zachowania, odczuwamy w sobie taką emocję. Ale chcę Wam powiedzieć, kochani, bez względu na to, jakie emocje z Was wypływają, czy to jest wstyd, czy to jest zazdrość, czy to jest jakaś w danym momencie niemoc, czy to jest trudność wyboru, czy to jest nawet, nie wiem, coś powiesz nie tak, uważasz, że zachowasz się nie tak w danej sytuacji. Nie masz siebie o to obwiniać. I więcej mówię w pogadance na temat właśnie takiego obwiniania siebie, sabotowania siebie. Przestańcie z tym. Ktoś może powiedzieć, to nie jest takie łatwe. No, nie jest łatwe wtedy, jeżeli jesteś od siebie oddalona, oddalony. Wtedy nie jest łatwo, bo tak naprawdę nie znasz siebie i nie znasz tych swoich emocji i one z ciebie po prostu wypływają, ale wypływają dlatego, bo masz w sobie gdzieś tam zakorzeniony taki program, schemat, którego trzymasz się kurczowo i on ci po prostu tak jakby wypływa z przeszłości, bo on tylko to zna. Nie masz o co siebie obwiniać, bo na dany moment, w danej sytuacji robisz naprawdę wszystko tak najlepiej, jak potrafisz. A takie obwinianie siebie, sabotowanie siebie, krytykowanie siebie, to uwierz mi, doprowadza jeszcze bardziej, żeby ciągnąć ciebie na dół, na dno, ale ty się masz w tym życiu wybić, ty się masz wybić do góry, ty masz stanąć na piedestale, ty masz być dla siebie numerem jeden, dla siebie. Ja nie mówię o innych, mówię dla siebie. I wtedy uwierz mi, jeżeli ty jesteś przy sobie, to te wszystkie emocje, a szczególnie emocje jak zazdrość, ona tak jakby znika z twojego życia. Zazdrość pojawia się wtedy, kiedy nie ma nas przy sobie, kierują nami właśnie takie emocje jak brak pewności siebie, tracimy takie poczucie własnej wartości, chociaż pamiętajcie jedno, nie ma takiego czegoś, bo ty zawsze, zawsze, bez względu na okoliczności, wydarzenia, sytuacje, bez względu na to, w jakiej sytuacji teraz się znajdujesz, najwyższą wartością, największą wartością samą w sobie jesteś. Tego ci nikt nie odbierze. Tobie może spadać pewność siebie i jak tobie spada pewność siebie, wtedy momentalnie inni wskakują na górę. Ty jesteś poniżej, tak się czujesz. Czujesz się po prostu gorsza od innych. Dlaczego pojawia się zazdrość? Bo my czujemy się gorsi od innych. Nie ma tego docenienia siebie. Czujemy się właśnie, że nie jesteśmy warci czegoś, że nie zasługujemy na to, żeby być kimś. Niby dla kogo, ale my mamy być kimś dla siebie.
Nam spada po prostu tak jakby te poczucie i ta taka pewność siebie. Tym bardziej, jeżeli przychodzi takie coś do naszego życia jak zdrada. Jeżeli my jesteśmy osobą, która została zdradzona, wtedy te emocje, taka zazdrość, czasami chorobliwa, pojawia się z automatu. Dlaczego? Ponieważ znowu czujemy się gorsi od innych, porównujemy się z innymi. Przychodzi takie coś jak porównywanie się. Dlaczego? Bo ktoś jest lepszy, ładniejszy, mądrzejszy. Zadajemy sobie pytania, co ona takiego, ja mówię teraz na przykład do kobiet, tak? Co ona takiego miała, że ja zostałam zdradzona? W czym byłam gorsza? Ale to nie o to się rozchodzi. Tak samo mężczyźni, bo to również dotyka mężczyzn, tak? Na przykład zdrada, albo jak ktoś cię poniża, ktoś ci na przykład coś mówi niefajnego, to również czujesz się gorsza od innych. Porównujesz się. A kiedy to znika, te wszystkie uczucia? Ja ci mogę zagwarantować, że to wszystko zniknie, jeżeli ty staniesz przy sobie. Jeżeli w życiu pokierujesz się takim uczuciem, napełnisz się, po pierwsze zauważysz siebie, bo my widzimy wszystkich dookoła, stąd wynika porównywanie się, ocena, krytyka siebie, a jeszcze gorzej, jeżeli krytykujemy, oceniamy innych. To już całkiem. Znaczy, że jesteście od siebie oddaleni, bo jeżeli ty jesteś przy sobie, to mogę ci powiedzieć, masz tak jakby na to wywalone, na przykład, co ktoś o tobie pomyśli, co ktoś o tobie powie, ciebie za bardzo nie interesuje, co inni robią, też nie ma oceny innych, bo stoisz przy sobie. A jak stoisz przy sobie, to nie kierują tobą takie emocje jak zazdrość, bo ty nie masz o co być tak naprawdę zazdrosna, bo wiesz, kim jesteś, sam, sama dla siebie. Wiesz, że jesteś najwyższą wartością, że nie ma nikogo, kto by mógł tobie dorównać, bo dla siebie jesteś najlepsza. Dla siebie jesteś najlepszym przyjacielem, najlepszą przyjaciółką. Masz siebie, mogłabym powiedzieć, masz wszystko. Ty decydujesz w swoim życiu, ty wybierasz w swoim życiu. Jeżeli coś ci się nie podoba, stawiasz granice, dokonujesz wyboru, ale jeżeli ciebie nie ma przy sobie, to te wybory, decyzje za ciebie podejmują inni. Bo ty czujesz się mało, tak jakby doceniana. Czujesz się czasami niechciana, czujesz się niekochana, niezauważona.
I tak samo dotyczy się mężczyzn, tak? Ja to mówię akurat przeważnie, no tak mam, że tak rozmawiam, tak jakby do kobiet, ale do mężczyzn również dotyka, jak najbardziej. I dlatego, kochani, żeby ta emocja, jaką jest zazdrość, bo ona cholernie boli. Jeżeli się pojawia, a tym bardziej pojawia się ona znikąd, znaczy znikąd, z nas się ona wydobywa, ale ona tak jakby jest na autopilocie. Wydarza się jakieś wydarzenie, jakaś sytuacja, na przykład jesteś z partnerem, czujesz się na przykład gorsza od innych, pojawi się jakaś w towarzystwie kobieta i już twój umysł buzuje i już możesz z ciebie wydobywają się takie reakcje, tak? Jakaś mina, coś powiesz partnerowi, uszczypliwego na przykład. To wszystko jest taka zazdrość, nie? A jeżeli ty jesteś przy sobie, to nawet, nie wiem, taki przykład podaję. Gdyby coś się tam miało wydarzyć, to ciebie to już naprawdę nie rusza. Jeżeli ty zauważysz siebie, napełnisz siebie miłością taką szczerą, prawdziwą, taką, <laughs> jak to nazwać? Ty już to odgadniesz, bo jeżeli ty będziesz tak bardzo przy sobie, a wydarzą się jakieś sytuacje na zewnątrz, to ty już to odczujesz. Że ty nie masz o co być zazdrosna, ty nie masz o kogo być zazdrosna. Czasami jest zazdrość o to, że ktoś ma coś lepszego, tak? Że komuś się coś udaje, że ktoś ma więcej pieniędzy, że ktoś, nie wiem. I tam sobie możecie podać swoje przykłady, kiedy w was budzi się zazdrość. Ale to jest tylko dlatego, że nie doceniacie sami siebie, że nie kierujecie uwagi na siebie, że nie uważacie siebie jako najwyższą wartość, że nie stawiacie siebie na piedestale, tylko innych. Macie pozrzucać innych z tego piedestału, naprawdę, i postawić tam siebie. Wy macie być dla siebie najważniejsi. To nie jest narcyzm, bo ktoś może powiedzieć, a tak, budzi się narcyzm. Ktoś inny wam tak może powiedzieć później, w późniejszym terminie, jeżeli ty będziesz kochać siebie najbardziej, będziesz stawiać granice. Ty masz siebie uszczęśliwić. Pierw twoje szczęście. Ty masz być napełniona szczęściem. I z ciebie to potem wypływa. Możesz tym podzielić się z innymi. Ale zawsze zaczynasz od siebie. Zmianę zaczynasz od siebie, nie od naprawiania całego świata dookoła.
Bo patrz, w tobie, ja ci podam taki przykład, w tobie budzi się zazdrość, bo na przykład mężczyzna zdradził cię. Czy jesteś mężczyzną, kobieta cię zdradziła. Takie uczucie z ciebie wypływa. Dlaczego? Gdybyś była przy sobie, znasz swoją wartość. To czy ty byś była zazdrosna? Nie, bo wiesz, że spotka się ciebie coś lepszego. Nie zwracasz tam uwagi, nie analizujesz tego, bo kochasz siebie. Jeżeli kochasz siebie i potem to jest taka transformacja, że uwierz mi, kiedy dochodzi do zdrady, jeżeli jesteś od siebie oddalona, bo nie masz tej pewności siebie, nie stawiasz granic. Każdy może skakać po twojej głowie, każdy tak naprawdę może robić z tobą co chce, każdy może ci przyklejać łatki. Nie twoje, tej osoby z zewnątrz. Powie ci, że jesteś taka, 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 taka. I czujesz się niedoceniona, czujesz się niekochana, czujesz się nieważna w tym życiu. Ale ty masz to dać sobie. Jeżeli ty to dasz sobie, sama, sam, napełnisz siebie tymi uczuciami, to uwierz mi, że świat zewnętrzny, inni odwzajemnią to. To jest tak jak lustro, pokażą ci to, to czym ty emanujesz, świat zewnętrzny pokazuje. Jeżeli ciebie nie ma przy sobie, jesteś zdołowana, krytykujesz siebie, nie jesteś z siebie dumna, jesteś niepewna siebie, świat zewnętrzny musi ci to pokazać. I na przykład ten mężczyzna pojawi się, dotknie cię to twoje bolące miejsce, dojdzie na przykład do tej zdrady tylko dlatego, żeby ciebie obudzić. Nie dlatego, żeby cię skrzywdzić, zranić, tylko żeby ciebie obudzić. Obudzić się do tej miłości własnej, żeby ty siebie postawiłaś, postawiłeś na miejscu pierwszym. Jeżeli ty jesteś napełniona miłością własną, nie ma opcji, żeby ktoś z zewnątrz pokazał ci albo dotknął ci jakiś tam bolączek w tobie, że dochodzi do jakiejś zdrady, że ktoś cię nie szanuje, ktoś jest niewierny, ktoś ci coś mówi niefajnego. A jeżeli nawet takie coś się wydarza, to ty jesteś tak bardzo przy sobie, że naprawdę to ciebie już nie dotyka, to ciebie już nie boli, to ciebie już nie rani. Bo stawiasz granice. Czujesz się wtedy jak otoczona w takiej bańce, to sobie to możesz zrobić taką wizualizację. Jesteś w takiej bańce. I jeżeli ty nie pozwolisz, żeby ktoś cię zranił, to nikt nie ma prawa przejść przez tą bańkę, tak? Przebić jej, żeby się do ciebie tam dostać, jeżeli ty na to nie pozwolisz. Dotyka cię tylko to, na co sobie pozwalasz.
Znowu ci podam przykład. Ktoś ci powie, że jesteś, nie wiem, głupia. Okej. To tak delikatnie jeszcze mówię, nie? No jeżeli ty to do siebie przyjmiesz, to tak się poczujesz. I to będzie tak, jakby ktoś ci przykleił łateczkę i z tą łateczką sobie chodzisz. I potem jeszcze analizujesz, o kurczę, czemu mi tak powiedział, albo ona, że jestem głupia. I z taką osobą się utożsamiasz. A jeżeli ktoś ci tak powie, ty wiesz, kim ty jesteś sama dla siebie, odbijesz piłeczkę i te głupia, ta głupia, czy obojętnie jakie przezwisko, czy wyzwisko, czy cokolwiek, wróci do nadawcy, bo ty tego nie przyjmujesz. Musicie to zrozumieć, kochani, że tylko będąc przy sobie. Ja to powtarzam tu non-stop. Dlaczego? Dlatego, że wiem, że ja stając do siebie, ale tak już w 100%, to wtedy dopiero od tego momentu zaczęło się zmieniać moje życie. A jak tak posłuchacie wcześniejszych pogadanek, ja tam mówię, przez co przeszłam, jeżeli słuchasz mnie tutaj pierwszy raz, przez co przeszłam w swoim życiu. To naprawdę to była, mogłabym to dzisiaj nazwać, to były tragedie życiowe. Czułam się gorzej niż źle. Nie widziałam wyjścia z sytuacji. Kiedy to się zmieniło? Jak stanęłam przy sobie. Stanęłam raz, nie udało się, upadłam. Drugi raz upadłam. No tak było, kręciłam się w tym kółku. Ale w końcu, jak powiedziałam, dość. Biorę życie w swoje własne ręce. Nie pozwolę już. Nie pozwolę już nikomu właśnie na takie ranienie, gdyż zdałam sobie sprawę, że to ja sobie pozwoliłam na to, nikt inny. Dlaczego? Bo nie było mnie przy sobie, nie stawiałam granic. I każdy mógł sobie przyjść, przykleić łateczkę, poskakać sobie po mojej główce. A ja, taka sierotka Maryśka, wszystko bym oddała, tak? Co tylko miałam, nie zauważając siebie, takie dobre serduszko. To tak nie działa. To jest ofiarnica, ofiara losu, której nie ma przy sobie. A jeszcze odezwać się w jakichś momentach? To już całkiem. Jeżeli nie macie przy sobie, no to siedzisz cicho jak mysz pod miotłą. Dochodzi do jakiejś sytuacji, wtedy budzi się czasami taki, z ciebie wychodzi ten potwór, bo tupniesz nóżką i myślisz, że jeżeli komuś coś tam powiesz, albo nastraszysz, albo będziesz mówiła i szantażowała ciszą, czy jakimś blokowaniem, czy czymś, że to coś zmieni. Nie. To może zmienić na chwilę. Ale sytuacje dalej się będą powtarzać, dlatego, że ty to masz w sobie.
Dopiero jak ty zaczniesz kierować uwagę rzeczywiście na to, co chcesz, bez analizowania już tej przeszłości, bez wracania tam, nawet jeżeli coś się złego wydarzyło i to jest obojętnie co. Czy jakaś zdrada, czy nie wiem, ktoś cię wyrzucił z pracy, źle cię potraktował, coś ci źle powiedział. Każdy z was wie, czego doświadczył. Jeżeli staniesz przy sobie i odetniesz od siebie tak jakby te negatywne sytuacje, negatywne historie, bez kręcenia w głowie i dopowiadania jeszcze sobie negatywności więcej, wtedy zacznie wszystko się zmieniać, tylko musisz stanąć przy sobie i powiedzieć dość. Zadecydować, czego ty naprawdę chcesz w życiu doświadczyć. Bo jeżeli nie ma cię przy sobie, jesteś taką ofiarą losu, ja to tak nazywam, tak? Spięta jeszcze kajdanami takiej niemocy, nie widzisz wyjścia z sytuacji, nie wiesz, co zrobić, kręcisz się w kółko, to trudno ci jest. Wtedy pojawia się ta emocja jak zazdrość, bo uważa, że temu się udaje, temu się udaje, a jeszcze jeżeli partner cię źle traktuje, jeszcze jesteś w toksycznej relacji, to już całkiem. I wtedy tak jakby każdy aspekt życiowy twój kuleje. Może w pracy ci nie wychodzi, nie widzisz środków na koncie, źle jesteś traktowana, ale dlaczego? Bo ty siebie tak traktujesz. Ty do siebie tak mówisz. Ty sobie na to pozwalasz. Ty masz wrócić do siebie i każdą zmianę w swoim życiu, jeżeli chcesz, to musisz zacząć od siebie. Nie naprawiać innych, nie zbawiać całego świata. Masz zacząć od siebie i w końcu postawić na siebie, w końcu zauważyć w tym wszystkim siebie. I stanąć w końcu na pierwszym miejscu. Powstać w końcu, kurczę, jak ten feniks z popiołów, narodzić się, bez względu czego doświadczasz. Jak trudne mogą być twoje doświadczenia. Jesteś w stanie to zmienić ty. Nikt inny za ciebie tego nie zrobi. I mówię wam, jeżeli udało mi się dokonać zmiany w swoim życiu, uda się każdemu z was. Nie jestem jakimś wybrańcem tutaj, które tutaj siedzi teraz i do was mówi. Nie. Jestem normalną kobietą, która wzięła życie w swoje własne ręce. I wy też to możecie zrobić. Tylko nie odkładajcie tego na później. A od czego zmiany zaczynamy? Od zmiany myślenia, od zmiany nastawienia swojej głowy. Porozmawiania z tą swoją duszą. Ona tam jest, ona czeka. Nam się wydaje, że my przyszliśmy tak doświadczać jakichś złych, trudnych historii, doświadczeń. Nie, my przyszliśmy tutaj, żeby żyć pięknym życiem. Czym się musimy kierować w życiu? Taką miłością do siebie, zaczynając od siebie. Bo my siebie krytykujemy, my siebie nie zauważamy, my mamy pretensje o wszystko, my nawet pretensje mamy o to, jak wyglądamy.
A tu trzeba zacząć kochać siebie. Bo jeżeli, uwierz mi, zaczniesz kochać siebie, zaakceptujesz siebie taka, jaka jesteś, taki, jak jesteś, zacznie wszystko w twoim życiu się zmieniać. Tam nie będzie dochodzić do tragedii, tam nie będzie dochodzić do jakiejś zazdrości, tam nie będzie dochodzić do tego, że ktoś cię zrani, skrzywdzi. Dlaczego? Bo ty na to sobie nie pozwolisz, bo ty siebie będziesz traktować z szacunkiem, z miłością. Będziesz pewna siebie, będziesz w tym życiu szła odważnie przez te życie. Będziesz kierowała się takim uczuciem właśnie, takiej pięknej miłości, takie bycie ze sobą. Czy ty spędzasz ze sobą czas, czy ty ze sobą rozmawiasz? Czy ty rozmawiasz, tam jest ta twoja dusza, tak? Ona czeka na twoje zauważenie. Ona wie, co nas prowadzi w życiu. Intuicja. Ta dusza, ona wie, czego ty tu masz doświadczyć. Żeby się obudzić. Myśmy tu przyszli na ten świat doświadczać, tak? Ale nie takiego samych trudów. Te trudy pojawiają się po to, żeby ciebie w życiu zatrzymać. I powiedzieć ci hola, hola. W końcu spójrz na siebie, zauważ siebie. Czego ty w tym życiu chcesz? Jest powiedziane, proś, będzie ci dane. Ale ty masz to z siebie wydobywać. Masz się kierować tym, czego ty pragniesz, tym, czego ty chcesz, ale ty, jeżeli ty się od siebie oddaliłaś, oddaliłeś, no to czego ty pragniesz? Przecież ty nawet tego nie wiesz. Wracamy do siebie. Rano wstajesz, otwierasz oczy, podejdź do tego lustra, powiedz do siebie coś miłego, popatrz sobie w oczy. I bez względu na to, jak siebie traktowałaś, traktowałeś do tej pory, najwyższy czas to zmienić. I wtedy nie będzie naprawdę już takich sytuacji, takich momentów, takich wydarzeń, żeby ciebie na przykład pozamiatały. Tylko wstaniesz po prostu, będziesz przechodzić tak łatwo, lekko, nawet przez trudne sytuacje, bo będziesz szła przy sobie. I ta intuicja będzie cię prowadzić przez te życie. Jesteśmy energią. Zauważcie to w sobie. Nie jesteś tylko chodzącym zwykłym ludkiem, który ma wstawać i dziennie na przykład płakać i się zastanawiać, co ma zrobić. Ty masz doświadczać tego życia, cieszyć się tym życiem. Tylko wróć do siebie. A jak wrócisz do siebie, zobaczysz, że wszystko zacznie się układać, mogłabym powiedzieć, samo. Lubisz ze sobą spędzać czas.
Lubisz ze sobą rozmawiać. Zadasz pytanie, potem za chwilę przychodzi ci odpowiedź. Tak to potem jest, bo tak działasz w tym świecie. Coś ci się pojawi, pojawią się wspaniali ludzie. Nie tacy, co ci cały czas będą dogryzać, czy ciebie krzywdzić. A uwierz mi, jak ty staniesz przy sobie, będziesz wiedzieć, czego chcesz, będziesz kierować się tą miłością własną, to nawet te osoby, które teraz, tu, burzą ci krew w żyłach i źle się przez nie czujesz, zaczną się zmieniać. Samoistnie. Dlaczego? Bo ty się zmienisz. A to jest tylko twoje lustro. Dlatego, kochani moi, wracajcie do siebie. Zauważcie siebie w tym życiu. To jest takie ważne. I pamiętajcie, jak macie coś zrobić, zróbcie to teraz, nie odkładajcie niczego na później. Nikt nie wie, ile tutaj, w tym życiu, które nam zostało dane, ten dar, mamy czasu. Chociaż jak niektórzy mówią, czas nie istnieje. Ale jesteśmy ze sobą od samego początku do samego końca. I przyszliśmy na ten świat, żeby doświadczać, ale pięknego życia. Dlatego, kochani moi, jak macie coś zrobić, zróbcie to teraz. Bo teraz jest najlepszy na to moment.